Regularnie myj i osusz stopy. Myj stopy codziennie ciepłą wodą i delikatnym mydłem. Po umyciu dokładnie osusz je, również między palcami. Stosuj krem nawilżający. Sucha skóra jest bardziej podatna na uszkodzenia. Dlatego też bardzo ważne jest, aby regularnie stosować krem nawilżający na stopy. Peelinguj stopy. Peelingowanie pomaga usunąć martwy naskórek i poprawić krążenie krwi w skórze. Peelinguj stopy raz w tygodniu, używając do tego peelingu do stóp. Nawilżaj skórę wokół paznokci. Skóra wokół paznokci jest często szorstka i sucha. Aby ją nawilżyć, możesz stosować krem nawilżający lub olejek do skórek. Chroń stopy przed zimnem. W zimie, kiedy na dworze panują niskie temperatury, warto chronić stopy przed zimnem. Noś ciepłe, wygodne buty, które nie będą uciskać stóp. Możesz również stosować maść ochronną na stopy.